Temat środowiska jest ostatnio w modzie, więc dlaczego by nie zainteresować się nim bardziej? trzynastego maja, w poniedziałek, będzie do tego okazja. Enactus U E P wraz z Fundacją ProTerra przez cały dzień w sali czterysta siedem i czterysta osiem A będą organizować warsztaty i prelekcje dla osób, które już posiadają jakąś wiedzę, a także dla tych, którzy dopiero chcą ją zdobyć. Zapraszamy!
piętnastego maja o dziewiątej trzydzieści odbędzie się Ogólnopolska Konferencja Naukowa Poznań Business Summit dwa tysiące dziewiętnaście. Propaguje nie tylko interdyscyplinarność, ale również umożliwia uczestnikom dzielenie się swoją wiedzą. Jest to okazja do poznania nowych osób o podobnych zainteresowaniach czy przedstawicieli świata biznesu. Więcej informacji na naszym fanpage'u.
Już piętnastego maja o godzinie siedemnastej w C U E odbędzie się wykład otwarty z komunikacji w biznesie, który będzie mówił o barierach i rozwiązaniach komunikacyjnych, różnicach kulturowych i jej ewolucji na przestrzeni lat. Jeśli jesteś zainteresowany, przyjdź, zapraszamy!
Po pierwsze, ponownie, bo już po raz dziesiąty na ścianach naszego uniwersytetu, a dokładnie na ścianach C U E zawisną dobrze Wam znane plakaty. A tym razem będą one dotyczyć koncepcji odwzrostowienia i jest to konkurs realizowany wspólnie z Uniwersytetem Artystycznym w Poznaniu. A zawisną dokładnie na tych haczykach. Po czwarte, jeśli lubicie odznaczenia i medale, to zapraszamy Was na wieczór galowy, który będzie się o godzinie dziewiętnastej, a którego zwieńczeniem będzie koncert Anny Jurksztowicz.
Halo Poznań, Integralia wracają i to w wielkim stylu. szesnastego maja stadion A W F u dosłownie zapłonie pozytywną energią i dobrą atmosferą. W tym roku po raz kolejny nie zabraknie dobrego stand-upu, dobrej muzyki oraz sportu. Jesteś ciekaw tegorocznej gwiazdy? Wbijaj na naszego Facebooka po więcej informacji. Do zobaczenia!